Słucham?
Dave.
Stachu?
5 złotych. Mahon wpisz w Google sprzedaż drzew
Halo?
Stachu?
Stanisław P.
Pomyłka.
A kto przy telefonie?
A kto pyta?
To jest Jasia.
Renata.
Słuchaj, jest Stachu w domu?
Nie, pomyłka. Nie ma tu Staszka.
Kurwa, jego mać. Po co on tam pojechał do centrali? Mój las wyciął, po mojem chodził, moje pieniądze zabrał. Kto mu dał takie pozwolenie? Ty powiedz temu skurwysynowi, gdzie on pojechał, bo go szlag jasny trafi, krew nagła zaleje.
Do którego lasu?
Kto to mówi?
Halo?
Stachu?
Halo?
Stachu?
Do kogo się pani chciała dodzwonić?
A kto przy telefonie?
Renata.
To jest Jasia.
No i o co pani chodzi?
Słuchaj, jest Stachu w domu?
Nie, nie ma go.
Kurwa, jego mać.
Many.
A kto mówi?
5 złotych.
Halo?
Siema puzoniasty.
A kto mówi?
Kiedy na streamie będzie Kowal?
Marysia, Marysia, słucham.
Pozdro.
Słuchaj, jest Stachu w domu?
Halo? Nie ma.
Aj,
Halo?
aj.
Halo?
Stachu?
No o co chodzi?
A kto mówi?
Marysia!
Słuchaj, jest Stachu w domu?
Nie ma.
Kurwa, jego mać. Po co on tam pojechał do centrali? Mój las wyciął, po mojem chodził, moje pieniądze zabrał.
MUHOMOREK. 5 złotych. Dziady umieram. Wieczne spoczywanie dla muchomorka.
Kto mu dał takie pozwolenie? Ty powiedz temu skurwysynowi, gdzie on pojechał, bo go szlag jasny trafi, krew nagła zaleje.
A skąd to pani dzwoni?
Ja ci kurwa dam, co ty chcesz.
A skąd dzwonisz?
Kurwa, ja byłam, ja wiem, gdzieście byli. Ja ci kurwa dam 50 lecie, ja wam wszystko dam. Oddajcie mi pieniądze, wy skurwysyny, ja pierony zajebane, siarciste. Kurwa, żeby was pierony ogniste, siarciste, to was
Dave.
<laughs> Skąd to pani dzwoni?
5 złotych. Mahon weź w Google sprzedaż drzew Stanisław albo Soldier Kononowicza.
Aj, aj.
Halo, skąd to pani dzwoni?
To jest Jasia.
Ale skąd pani dzwoni? Z jakiej miejscowości?
Nie ma.
Z jakiej miejscowości pani dzwoni?
A kto mówi?
Marysia!
A kto przy telefonie?
Marysia!
Nie. Nie. Nie ma.
Halo!
Nie ma.
Halo!
Stachu? Stachu? A kto przy telefonie?
<laughs> Kurwa mać. Ja pienię. Ale szkoda, że więcej tekstów nie ma, nie? Bo widzicie, da radę to zrobić, tylko więcej tekstów potrzebuję.